Siódma dwadzieścia pięć. Jesteśmy na naszej łące. Wieje wiatr, pusto, słońce już wzeszło. A ja tutaj szukałam, szukałam i coś znalazłam. Tutaj jest borowik. Muszę się dokopać tylko. Pierwszy nasz dzisiejszy borowik. Moi drodzy, wybraliśmy się na grzyby. Nie było za wiele prawdziwków. Były takie pogryzane. Jesteśmy w lesie, gdzie są za to same zajączki. I tutaj mamy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć w jednym miejscu. I tam dalej jeszcze jest mały. I tam widziałam wyżej, pójdę znaleźć jeszcze. Nazbieramy zajączków, będzie sosik. Las jest piękny, kolory jesieni. Można się nasycić ostatnimi pogodnymi dniami jesieni. O, jeden krok i tutaj też jest grzybek, zajączek. Posprawdzam jeszcze trochę miejsc, ale chciałam Wam głównie pokazać, że przyjemnie się chodzi po takim lesie, przyjemnie się zbiera. Szału nie ma, ale trzeba wziąć to, co jest i cieszyć się świeżym powietrzem, cieszyć się naturą. Naprawdę warto przyjechać do lasu. Znalazłam jeszcze takie dwa okazy. Rosną w słońcu, tu jest sucho. No jak było wcześniej wilgotno, to widocznie je pogryzły ślimaki. Ale teraz zaczęły wysychać. Ale dwa prawdziwe jeszcze są. Oto nasz dzisiejszy zbiór. Prawdziwki, podgrzybki, zajączki. Jest tego troszkę.